Nie ma takiego drugiego święta w roku liturgicznym, kiedy w jednej uroczystości czcimy wszystkich świętych. I tych wielkich, i tych małych, i tych znanych, i tych anonimowych, tych, którzy już tą chwałę świętości osiągnęli, tych, którzy żyją wokół nas na co dzień i żyją świętością, świętością życia, świętością Pana Boga. Dziś, 1 listopada, pytamy o świętość. I na początku, czy to nie jest tak, że my tej świętości się boimy? Czy ona nas czasami nie przeraża? Może czasami nas przerasta? Z jednej strony nas może pociąga, jest jakimś naszym pragnieniem, jakąś naszą tęsknotą, a z drugiej strony może nas irytować, w jakiś sposób sprawiać, że nie czujemy się jej godni, że nie potrafimy, że nie umiemy. Jak to jest z tą naszą świętością? Czym jest świętość? Być może lękamy się tego, że myśląc, że będziemy, jak mamy być świętymi, to że będziemy jacyś sztuczni, jacyś nienaturalni, że będziemy musieli wyzbyć się tego wszystkiego, czym żyjemy, co nas cieszy, co nas raduje. Myślimy sobie o tym, że będziemy musieli chodzić smutni, w jakiś sposób pogrążeni w jakichś zaświatach. I może się tego boimy. Boimy się utracić swoją ludzką twarz. A przecież świętość to normalność, codzienność. W tym wszystkim, co ona niesie. Świętość to nie sztuczność patrzenia na świat, nie izolacja od świata, ale życie światem. Jego radością, jego nadzieją, jego smutkiem, tym, co przeraża, tym, co niepokoi. Świętość to świadectwo o tym, że Pan Bóg jest kimś, kto nas inspiruje do działania, kto jest naszą drogą, ten, który wyzwala w nas prawdę i ten, który nas chce doprowadzić do domu Ojca. Nie bój się świętości, bo świętość jest na twoją miarę. To nie jest tak, że świętymi się rodzimy. Od razu cnotliwi, piękni, nie znający żadnej rzeczywistości związanej ze słabością, z grzechem, z niepewnością, z niewiarą. Tacy święci nie są.
Tacy święci nie byli. Nie patrz na świętość przez pryzmat końca życia świętego, ale popatrz na to, że on był w takim samym momencie, w którym ty jesteś. Bo świętość to droga. Świętość to pragnienie wejścia w ślady Boga. Świętość to życie tym, kim jesteś. Do czego cię Pan Bóg zaprosił, do czego cię powołał. Świętość to nadzieja. Świętość to powstawanie. Świętość to pragnienie Ojca, domu Ojca. Kiedyś zainspirowały mnie takie słowa, które wypowiedział święty proboszcz Ars, Jan Maria Vianney. Powiedział, że nie wszyscy święci dobrze zaczynali, ale wszyscy święci dobrze skończyli. Bo skończyli w domu Ojca i przy Ojcu.